Do przyszycia guzika na stopce będziemy potrzebować nożyczki, materiał, guzik, nitka i igła. Pierwszym krokiem, jaki wykonamy, będzie wyznaczenie miejsca przyszycia guzika. Następnie nawlekamy nić na igłę. Teraz wyrównamy oba końce nawleczonej przez nas nitki. Na końcu nitki tworzymy supeł. Kolejnym krokiem jest pierwsze wbicie igły. Igłę wbijamy od spodu materiału, czyli od zewnętrznej strony materiału, przechodząc na stronę wewnętrzną, tak aby supeł był z tyłu. Po wbiciu igły od dołu materiału przeciągnij igłę z nitką przez oczko stopki guzika. Następnie wbij igłę od góry w materiał, niedaleko miejsca, z którego wyszła początkowo. Teraz wbij igłę od dołu materiału i przeciągnij igłę z nitką przez oczko słupka. Ruch ten powtórz kilkukrotnie, najlepiej 2 lub 3 razy, aby guzik miał solidną podstawę.
Żeby zakończyć szycie, przebij igłę na zewnętrzną stronę materiału. Odetnij nić, pozostawiając końce nitki o długości 2 lub 3 cm, mniej więcej na długość paznokcia, aby móc wykonać pętelkę z dwóch końców nitki. Na koniec przytnij nożyczkami wystające niteczki. Brawo, udało Ci się przyszyć guzik na stopce.